Co ja robię, ty? Nie ogarniam.
Pozdro, pakę mam. Chodź tu. Uz.
No i skończę!
On jest po lewej, laser.
Skończę w mordę!
Dziesiąta godzina.
Nie ma, no i...
Szybko, do
Niektórzy myją się o jedenastej. W szkole można do jedenastej, tylko w domu.
Powiedziałam, kurwa, przez cztery dni nie możesz się umyć, ja tam do mycia.
Tam na B daleko jest. Na B daleko jest.
Już?
Olej go. Olej go.
Zrozumiałeś?
A.
Zrozumiałeś?
Zmianę zrobię.
O co ci chodzi?
Do mycia.
Umyję się, w mordę skończę! No idź tu! Wybijam się, nie!
Wypierdalaj stąd z pokoju, już?
Wąt stąd! Jaka ty chora.
Ja za stąd powiedziałam do mycia.
Umyję się.
Już!
Pozdro.
Powiedziałam już, co to jest to?
Um... Zaraz idź stąd, w mordę! Wszystko zepsujesz.
Powiedziałam nic, wynocha mi stąd. Do mycia. I nie masz grania tu w pokoju.
O?
Bo gówno, bo ja ci zabraniam.
Możecie.
Kurwa, zaraz powiem, czy mogę, czy nie mogę. Dwie minuty czasu.
A?
Pozdro.
Do tego, do mycia.
No dobra, idź już.
Przyjdę, kurwa, będę popluwał.
Palmy cię.
Smok. Powiedziałam już.
No idź stąd, mordę!
Chowaj, chowaj!
Powiedziałam do mycia.
Ja nie mogę, ale ty mnie denerwujesz.
Do mycia!
Umyję cię, jeszcze dwadzieścia minut może.
Matrix coś Ile razy będę mówić?
Weź.
Nie będzie żadnych dwudziestu minut. Potem do mycia.
No i co ja teraz robię? Nag- nagrywam.
Jest środek!
Spoko, spoko, spoko. Schowa się, schowa się.
Co ci mówiłam?
Oha.
Matrix!
Co ci mówiłam?
Wal go, wal go.
O co ci chodzi?
Dobrze, jeszcze jeden wychodzi! Ty patrz.
Do mycia
Dobra.
Ale po
powiedziałam.
Cztery.
co? Skończę grać, to umyję się.
Nie będziesz kurwa w nocy się tłukł, jazda.
O jakiej nocy? Przez pół godziny.
Kurwa jedź do mycia, nie denerwuj mnie, kurwa jebany gnoju. Tutaj jebany.
No ale ty chora jesteś, no.
Jazda do mycia.
No dawaj, wbijaj ten...
Już.
Jakie to jest chore.
Powiedziałam do mycia. Do mycia! Do kogo mówię?
Weźcie z tego i zawołajcie, bo żal. Dobra, idź stąd, mordę!
Dobra, B, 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 B.
No tak, no dawaj, no!
Czekaj, czekaj.
No ty chora jesteś.
Ja, ja nie dam rady.
Jazda do mycia.
Dobra, mój.
No zostaw to!
Wytrzymuję.
Do mycia. Mówię do mycia!
Nie, nie, nie wychylaj się!
Idź!
Ja cholerą zaraz
Oni są moi, jak wyjdą.
Jaka ty chora!
Ej, kampi tu, kampi tu.
Jak ci kurwa mówię, zobaczcie.
Po lewej, od razu po lewej.
Gdzie? Po której...
Wyszedł, wyszedł.
Do mycia.
Nie, zostaw wirus.
Dobra.
Chcę spokój, skończę, to umyję się. I nie pluj mnie.
Powiedziałam do mycia, nie będziesz kończył. Nie będziesz kurwa
Nie pluj.
Ej, z Matrixa wyszli.
kończył.
Ej, kładą pakę na A, kładą pakę na A.
Cztery dni kurwa siedzisz na okrągły i nie będziesz kurwa kończył.
Bo skończę, w mordę wam przeszkadza!
Jazda. Mówię!
Od ósmej, tak. Dobra, weźcie.
Lećcie tam.
Dobra.
Ściągnij kogoś, ściągnij.
Tobi. Tobi, jak chcesz, to mogę do ciebie wejść, ty.
Dobra, weźcie się zawołajcie, bo żal. To wbijaj.
Mam wejść do ciebie? Bo widzę, że to masz naprawdę przesrane.
No, wyłączę tylko.
Właś. <laughs>
Już mówię.
A jakie P W? P W jakie?
Już.
Tu jest jeden! Za skrzynką!
C W.
Nagry, nagry, nagrywa.
Wal go! Cholera.
Ja to nagrywam. Dobra, idę, idź stąd. Nara ci.
Dobra, wbijam, nie?
A to z tobą koniec, mordy, z psem nie będę chodził, masz problem.
Idźcie, ja tu zostanę na A.
Dobra, nagrałem to wszystko, lol. <laughs>
A jesteś. Ej, no masakra.
Nie, ja muszę iść się umyć, bo żal. Wbijaj lasę, czy tam, kto tam.
O,
<laughs>
Znaczy lamek, lamek,
żał, ty!
<laughs>
sorry. <laughs>
Nie mogę strzelać, czaisz?
Ej, ej, zombie, ej.
Dobra, nara.
Coś mi kon... Czekaj, kurwa, konfiga.
A później będę.
Ej, B.
B, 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 wszyscy. Dawaj, dawaj, ich wychodzą!
Czekajcie,
Kasuj! Jeszcze jeden, uważaj, góra, góra!
A.
Dobra.
czekajcie, muszę konfig, konfiga zmienić.
Ej, ja nie wiem.
Mam ten materiał. <laughs>